Witam wszystkich już w kolejnym materiale dotyczącym renowacji, remontu klasycznych, zabytkowych pojazdów. W tym materiale chciałbym przedstawić Wam silnik od Junaka M10, a tak naprawdę to, co z niego zostało, więc można tutaj zobaczyć, że silnik jest w dużej mierze rozkręcony, więc może troszkę historii. Silnik został wymontowany z motocykla, który był wyposażony w wózek boczny. Następnie silnik został oddany do pewnego warsztatu, który miał przeprowadzić remont tego silnika, ponieważ remont całego zaprzęgu miał być podzielony na kilka etapów i pierwszym etapem był remont jednostki, czyli całego silnika. Po długim okresie, powiedzmy, oczekiwania, braku jakichś takich konkretnych informacji, okazało się, że silnik został w tym momencie rozebrany. Żadne dalsze prace nie zostały zrealizowane, więc został silnik zabrany z tamtego miejsca i w takim oto stanie trafił do nas. Silnik, z tego co wiemy, był kompletny i wcześniej, x lat temu, jeszcze odpalał. W tym momencie, jak na szybko zweryfikowaliśmy części tutaj, które się znajdują, to występują dość spore braki. Już widzę jakieś przeróbki i zniszczenia. Trudno mi powiedzieć, ile część rzeczy zostało zrealizowane podczas demontażu, ale i są pewne, powiedzmy, uszkodzenia, które wynikają z błędnego demontażu niektórych części. Więc może zajrzyjmy do pierwszej skrzyneczki, a są tu elementy od kosza sprzęgłowego, łańcuszek, napinacz. Wszystko, tak jak widzicie, jest porozbierane i po różnych kartonach, w różnym miejscu. Nawet nie poukładane, tylko wrzucone, więc musimy to wszystko zweryfikować. Dźwigienki w tym momencie je skompletowaliśmy, bo każdy element był w różnym innym miejscu. Zębatka napędowa, choć nie jest jakoś jeszcze może bardzo zmęczona. Tutaj jest krzywka. No i już widać, że silnik miał jakiś spory przebieg, ponieważ jest dość mocno wytarta. Skompletowaliśmy również tutaj zawory. Jest tutaj dość sporo nagaru.
Z tego co wiem, to chyba nie znaleźliśmy zabezpieczeń na zawory, albo gdzieś jeszcze tutaj są. Więc tu są różnego rodzaju śruby, nie śruby. Jeszcze jakaś uszczelka się tutaj zaplątała. Obok mamy gaźnik. Wstępnie pomierzyliśmy, to jest to gardziel 26, więc typowo junakowy. Musimy zobaczyć jeszcze, jakie ma konkretnie oznaczenia. Więc jest to Pegas, ale ogólnie zablokowany. Nie ma możliwości podniesienia przepustnicy, więc rozkręcimy, zobaczymy, w jakim będzie stanie. Głowica również powiedzmy wybebeszona, założyliśmy jedynie dekielki, śruby. Te elementy, które nam powiedzmy tak na szybko wpadły w oko, to powiedzmy tak ją skompletowaliśmy. Szklanki, nie szklanki, aby już pasowały na swoje miejsce. Tutaj jak patrzyliśmy, to ktoś chyba próbował szkiełkować już tą głowicę. Wyleciały nam śruby skręcające, ponieważ nawet tutaj w okolicach świecy jest tak dość wyczyszczone jakieś mocno to aluminium. Tutaj również przy wydechu, więc chyba były jakieś początki szkiełkowania tego. Więc oczywiście szklanki będzie trzeba pochromować albo wymienić. Zobaczymy, w jakim są stanie, bo tu jest dość sporo korozji występuje. Są oba dekielki, jest odprężnik, jeszcze jakaś wkręcona świeca, ale pewnie nic z oryginału. Obok mamy dekle boczne, korek chromowany. Co ciekawe, sprawdziliśmy to o tyle dobrze, że i dekle boczne, i kartery, i dekielek na skrzynię oraz na rozrząd mają ten sam numer, więc o tyle dobrze, że jest to z jednego kompletu. Tutaj już jest korek plastikowy. Ogólnie jeszcze po numeracji nawet nie sprawdzaliśmy, z którego roku jest silnik, więc będziemy też to dla ciekawostki weryfikować. Kolejne pudełeczko, widzę tutaj już pompę oleju, kopniak wykrzywiony z tego co widzę oraz z ukręconą tutaj śrubą, więc już są jakieś takie zniszczenia. Dość sporo śrub, filtr oleju rozbebeszony. Obok rozmontowany całkowicie iskrownik, więc to wszystko jeszcze było porozkładane, my tylko powkładaliśmy powiedzmy parę elementów na swoje miejsce. Rok produkcji 62. A tu są elementy kolejne od iskrownika. Zobaczcie, no wszystko w kartonie, źle to wygląda.
Gniazdo ukruszone, przyspieszacz, wszystko tutaj no zardzewiałe. Prawdopodobnie, jeśli był nieumiejętnie rozkładany iskrownik, to prawdopodobnie wirnik jest krzywy i może być już to śmietnik. Więc ogólnie, no, jak sami <laughs> widzicie, no, pracy będzie przy tym silniku dość sporo. Przejdźmy do cylindra i tłoka. Tłok ewidentnie przytarty, dość mocne przytarcia, powiedzmy rysy jakbyśmy papierem ściernym tutaj robili. Ogólnie pierścień zachował się, tutaj są dwa w tym momencie, jednego brakuje. Pierścienie całkowicie zablokowane. Cylinder z tego co chyba mierzyliśmy już ma 75-50, tak mi się wydaje, więc zobaczymy, ogólnie jest mocno pordzewiały, są głębokie wżery, więc możliwe, cylinder jest oczywiście żeliwny, nie aluminiowy, więc możliwe, że zobaczymy, czy uda się coś jeszcze z niego zrobić, czy będziemy go wymieniali. Tu widzę kolejne inne elementy już montażowe, czyli ośki, guma od gaźnika, która się rozsypała, obejma, tutaj do zbiornika łańcuch napędowy, jakieś fajka na świecę oraz kolejne śruby, nakrętki. W tym miejscu mamy, powiedzmy, że skrzynię, wałek kopniaka, no frezy również tutaj zniszczone, więc wałek praktycznie ląduje do śmieci. Mechanizm zmieniacza, ciekawe czy kompletny. Łożysko, co ciekawe, łożysko jest niemieckie, więc już było to wymieniane. Tutaj jest skrzynia, wałek z wodzikami, wałek główny. Oczywiście wszystko do sprawdzenia. No wałek już ma dość spory truk tutaj, w miejscu, w którym chodziły tulejki. Dwa dekielki, tak jak mówiłem, ze zgodnym numerem, ale jest wszystko porozkręcane. Przejdźmy do kadłuba, powiedzmy. To, co można zobaczyć, to jest ukruszone tutaj mocowanie z dość sporym pęknięciem, więc będzie trzeba to oczywiście naprawić.
Dekielek na prądnicę. Prądnicy oczywiście nie ma, więc będzie trzeba poszukiwać albo próbować może montować alternator lub inny jakiś zamiennik. Zobaczymy. Chcielibyśmy to zrobić na oryginalnej szóstce. Zobaczymy, jakie tutaj będą ustalenia. Tutaj popychacze, koła. Oczywiście koła my teraz założyliśmy, bo one były w ogóle porozrzucane w różnych miejscach. I nie wiem, co tutaj się działo, ale są tutaj dość spore ślady szlifowania. Tutaj, powiedzmy, tej tulejki. Jest ona tutaj całkowicie ścięta. Ktoś tutaj chyba czegoś nie mógł zdemontować i ewidentnie pył jest z tulejki. Jest to wszystko poszlifowane. Sporo gwintów widziałem, że jest poprzeciąganych i jest zniszczonych, takich wykrzywionych. Trudno powiedzieć, czy podczas demontażu, czy już wcześniej tak było. Ogólnie wszystko rozmontowane. Tutaj przewodzik do kontrolki luzu. Zobaczymy, czy jest miarka oleju. Nie, niestety nie ma miarki oleju, więc szkoda. Jeszcze to, co zauważyliśmy, to jest dość spory luz na wale, ale zobaczcie, przytrzymam sobie łożysko. Może być to ciężko wykonalne jedną ręką, ale po prostu no, wał się obraca, a łożysko stoi. Więc ogólnie po rozbiórce pomierzymy, zobaczymy, w jakim stanie jest wał, ale dość sporo pracy tutaj będzie, więc niebawem kolejny materiał, jak rozłożymy wszystko, zweryfikujemy. Więc do zobaczenia i oczekiwania na kolejny materiał. Pozdrawiam wszystkich, cześć!